Przed nami sto trzynasty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Catalina zdradza Manuelowi, że Cruz i Jimena nim manipulowały. Lope zwierza się Maurowi, że od dawna kocha Marię. Teresa dostaje odpowiedź od dawnych pracodawców. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto trzynastym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto trzynasty we wtorek, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto trzynastym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Catalina mówi Manuelowi, że po wypadku Cruz i Jimena nim manipulowały, również w kwestii uczuć. Manuel pyta o to żonę podczas zorganizowanej przez nią kolacji. Lope zwierza się Mauro, że od dawna kocha Marę. Catalina postanawia wyjechać do Kadyksu, żeby sprawdzić stan odziedziczonego po baronie pałacu. Teresa dostaje odpowiedź od swoich dawnych pracodawców, odrzucają prośbę o przyjęcie jej z powrotem. Do La Promesy przybywa baronowa de Grazalema.